Skutery Lambretta produkowano we Włoszech od końca lat czterdziestych do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. To dzięki tej marce skutery stały się popularne na całym świecie. W Polsce jest dziś zaledwie kilkadziesiąt takich egzemplarzy. Właściciele tych i znacznie nowszych skuterów co roku spotykają się na zlotach nazywanych skuteromanią. Tym razem przybyli do Lęborka.
Skutermania jest imprezą dla miłośników skuterów klasycznych, współczesnych, zabytkowych. Gościmy u siebie w tej chwili około osiemdziesięciu takich miłośników. Przyjechali do nas z całej Polski.
W Lęborku można było podziwiać kilkadziesiąt unikatowych modeli skuterów, między innymi popularne w całej Europie Vespy i polskie Osy, które były produkowane do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Największym zainteresowaniem cieszyły się jednak jak zwykle słynne Lambretty.
Rok temu zakochałem się w skuterach, kupując pierwszą Lambrettę. Wspaniała, piękna linia, pięknie wykonany, po prostu miodzio.
Jazda skuterem jest to największa frajda. No, przeżycie nie do opisania po prostu.
Mój ojciec zawsze marzył, żeby mieć Lambrettę, stryj miał Osę, no i ja tę, te, to marzenie jakoś staram się spełnić, także stąd Lambretta i, i, no i myślę, że, że mój syn też będzie jeszcze chciał jeździć na niej.
Uczestnicy trzydniowej imprezy wzięli udział w rajdzie o Puchar Burmistrza Lęborka. Dla gości zlotu zorganizowano festyn i wystawę skuterów.